Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na porannej prawniczej prasówce, na której tłumaczymy tytuły, które pojawiały się w minionym tygodniu, a dotyczyły kredytobiorców, zarówno tych złotów, złotówkowych, frankowych, czy kwestii związanych z sankcją kredytu darmowego. Specjalnie dla Państwa dzisiaj komentować i objaśniać Tytuły z minionego tygodnia będą eksperci z Kancelarii Rachelski Wspólnicy, pan mecenas Wojciech Ostrowski, witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
I pan mecenas Michał Kanabaja, również witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
I przejdźmy do pierwszego, no, wokół frankowiczów, którzy faktycznie wygrywają w sądach. Yy, szybciej, jedni szybciej, inni dłużej. Yy, cały czas oczywiście temat jest na wokandzie. Yy, mów, te, yy, tytuł brzmi: a było już tak dobrze, czyli jak Ministerstwo Sprawiedliwości postanowiło uregulować sprawy frankowe. Tych kom- tytułów dotyczących różnych ustaw i tego, co ma się zadziać, było już bardzo wiele. No póki co stan jest cały czas konstant, trzeba iść do sądu po unieważnienie. I pierwszego o komentarz poproszę pana mecenasa Kanabaję.
Szanowni Państwo, dzieje się w sprawach frankowych, dzieje się w, ze względu na to, że jest parę zmian, które mają przyspieszyć procesy. Te procesy rzeczywiście w, trwają dalej bardzo długo, ale jest kilka takich przebłysków, które mają przyspieszyć postępowanie w, w paru obszarach. I między innymi, Szanowni Państwo, tutaj w kilka zmian dotyczących struktury orzecznictwa, kilka bardzo dobrych zmian, które mają przyspieszyć rozpoznanie tych spraw, na przykład poprzez utworzenie nowej sekcji frankowej w Sądzie Okręgowym w Poznaniu, utworzenie Wydziału Frankowego w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. No i właśnie mediacje. Pytanie, czy mediacje przyczyniają się do skrócenia postępowania, czy też tutaj mediacje nie przynoszą oczekiwanego rezultatu. Nie przynoszą oczekiwanego rezultatu. Szanowni Państwo, mediacje troszeczkę są pewnym wymuszeniem próby dogadania się w stron w procesie frankowym. Nie zdaje to rezultatu, dlatego że jeżeli strony chcą się dogadać, to i tak się dogadają bez pośrednictwa mediatora. W związku z tym niewiele to daje. Daje to oczywiście olbrzymie zarobki na rzecz mediatorów, aczkolwiek sprawy nie, nie przyspiesza. Przyspieszyć z kolei sprawę miała ustawa frankowa, tylko że ta ustawa frankowa może niestety, ale przyczyni się z kolei nawet do spowolnienia spraw frankowych, bo niektóre zmiany należy ocenić pozytywnie, niektóre zmiany mają przyspieszać to, te procesy, na przykład właśnie możliwość rozpoznania sprawy na posiedzeniu niejawnym, możliwość odbierania zeznań na piśmie, automatyczne zawieszenie spłaty rat po złożeniu pozwu, czyli udzielanie zabezpieczeń, przesłuchanie świadków zdalnie, żeby nie, nie trzeba było ich oczywiście przesłuchiwać w formie stacjonarnej, wyznaczać terminów bardzo odległych. No ale z drugiej strony jednak ta ustawa frankowa nie jest konsekwentna, dlatego że jeżeli dajemy możliwość bankowi złożenia oświadczenia o potrąceniu do zakończenia drugiej instancji, no to wcale to, a wcale nie przyspieszy nam postępowania, bo banki będą czuły, że opłaca im się przewlekać postępowanie i opłaca im się składać sto różnych dziwnych wniosków i aktywności procesowych po to, żeby odsunąć rozstrzygnięcie, w, bo wiedzą, że przed zakończeniem sprawy w drugiej instancji poprzez złożenie oświadczenia o potrąceniu będą mogły wpływać na zakres zasądzonego, zasądzonego roszczenia. I w związku z tym, szanowni Państwo, to wcale nie są spójne zmiany, w związku z tym też należy ocenić je negatywnie. Także zobaczymy, jak, jak będzie. Póki co z jednej strony są takie punkty, które dają nam możliwość przewidywania, że będzie szybciej, a z drugiej strony jednak pozostawia się pewne furtki, które mogą spowodować nawet spowolnienie tych procesów, co należy ocenić bardzo negatywnie.
Proszę Państwa, no, ten projekt ustawy o frankowej tak zwanej to jest procedowany już od dłuższego czasu. U nas wszystko fajnie wygląda na papierze. Tak, natomiast jak to będzie w praktyce, zobaczymy. Jest tylko takie, no, wątpliwość, czy tu nie zostało coś przespane, tak? No bo dziś i orzecznictwo T S U E, i orzecznictwo Sądu Najwyższego trochę wpłynęło na to, że banki przejrzały na oczy, tak? Już nie przeciągamy tych spraw. Generalnie widać, że banki często po wyroku pierwszej instancji już no, się dogadują z, z klientem, czy to ugoda, czy porozumienie kompensacyjne. Banki nie składają apelacji albo wycofują apelację. Także to wszystko, co jakby jest zamysłem tej ustawy, się dzieje. No a dzieje się dlatego, no nie dlatego, że ustawodawca coś tutaj zmienił, coś wprowadził, tylko po prostu rynek to wymusza. No bo jeżeli banki, banki przegrywają dziewięćdziesiąt osiem procent spraw w sądach, no to nic dziwnego, że nie będą czekały. Oczywiście czekają na ustawę, no bo e, tak jakoś to wygląda, że ten projekt ustawy to miał być taki prokonsumencki, a jak tak się go czyta, no to nie wiadomo, czy on jest prokonsumencki, czy pro, probankowy. Może też się okazać, że ta procedura legislacyjna no, w Polsce trochę, trochę trwa, to się poprzeciąga i, i będzie tak, że temat franków zniknie, a pojawi się ustawa. No ale wtedy e, niewykluczone, że, że po frankach przyjdą inne problemy banków, jak chociażby, jak chociażby sankcja kredytu darmowego, czy też e, kredyty wiborowe, które ostatnio też są na, na pod lupą i to nie tylko polskich sądów, ale również Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
No tak. A ponieważ bankom też zależy na tym, żeby frankowicze zwlekali albo podpisywali ugody. I o tym są, o tym jest nasz kolejny tytuł. Spłacone kredyty we frankach, a ugody w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tu jako komentarz, jako pierwszego poproszę pana mecenasa Ostrowskiego.
Proszę Państwa, e, spłacone kredyty, tak? Dużo się mówi o ugodach, o mediacjach, o tych wszystkich procedurach bankowych, które no, banki za wszelką cenę starają się doprowadzić do zawarcia ugody. Ale pamiętajmy o jednej rzeczy. To wszystko dotyczy kredytów aktywnych, tak? A więc takich, na których banki jeszcze coś mogą stracić. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa to e, kredyty spłacone, bo często nasi klienci też z zaskoczeniem jakby odbieramy takie informacje, że rozmawiamy powiedzmy z klientami, a klient mówi, no ci frankowicze to mają dobrze, bo mogą, mogą zawrzeć ugodę, bo mogą pójść do sądu. A dlaczego? No, no ja mam, bo ja mam kredyt w euro. I, i tutaj jest jakby ta nieświadomość, że mówi się o frankowiczach, przez przypadki odmienia się frankowicz, frankowicze, natomiast to dotyczy wszystkich państwa, którzy macie kredyty e, indeksowane do waluty obcej, a więc nie tylko do franka, również do euro, do dolara, do jena. Ale wracając do wątku, czyli do kredytów spłaconych. Szanowni Państwo, banki w stosunku do eksfrankowiczów się nie wyrywają. Tak? No i tak chętnie do, do państwa, którzy spłacili kredyty, no to bank nie zadzwoni z propozycją ugody. Natomiast do aktywnych kredytobiorców to potrafi być tak, że odrzucasz jedną ofertę, a za dwa dni masz kolejną ofertę i tak dookoła. Więc, proszę Państwa, jeśli chodzi o kredyt spłacony, tak, no to tutaj, żeby odzyskać jakieś pieniądze, to nie ma co czekać, że bank się sam pierwszy do państwa odezwie, bo banki przy kredytach spłaconych raczej załatwiają to po cichu. To się nie reklamujemy, tak? Więc jeśli chcecie państwo odzyskać jakieś pieniądze z kredytów spłaconych, bo generalnie w kredycie spłaconym, jeżeli w tej waszej umowie były niedozwolone klauzule, to sprawa jest prosta. Zawsze przepłaciliście kapitał. W związku z tym jakieś pieniądze są do odzyskania. I żeby je odzyskać, to, szanowni państwo, no trzeba pójść do sądu. To, no, inaczej się nie da, dlatego że no, my z doświadczenia widzimy, iż banki nie są skore rozmawiać z, z eksfrankowiczem, dopóki sprawy nie ma w sądzie. Natomiast jest, jest bardzo ważna sprawa. E, musicie Państwo pamiętać, że przy kredycie spłaconym też trzeba się oglądać na termin przedawnienia. Bo to nie jest tak, że możecie, czy spłaciliście kredyt dziesięć lat temu, czy piętnaście lat temu i możecie tak sobie to leżeć, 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 aż kiedyś, nie wiem, za pięć lat obudzicie się i powiecie, a to ja jednak pójdę do sądu.
Musicie Państwo pamiętać, że okres przedawnienia przy kredycie spłaconym jest bardzo istotny, bo co do zasady on biegnie od dnia, w którym kredytobiorca dowiedział się albo powinien się był dowiedzieć o tym, że w jego umowie są niedozwolone klauzule. Tak? To może być różna rzecz. To może być jakaś reklamacja, to może być zawezwanie do próby ugodowej, różne rzeczy o tym mogą świadczyć. Natomiast nie można wykluczyć, bo teraz mamy to do zasady okres przedawnienia sześcioletni. Tak? Nie można wykluczyć, że niektóre sądy, a zwłaszcza banki będą to podnosić, że takim momentem, w którym Państwo dowiedzieli się po raz pierwszy o tym, że w waszej umowie mogą być niedozwolone klauzule, jest słynny wyrok T S U E, tak, z trzeciego października dziewiętnastego roku w sprawie państwa Dziubak. Więc musicie Państwo pamiętać, że jeżeli by w tą stronę poszło orzecznictwo, to ten sześcioletni okres przedawnienia bardzo się skraca. Więc jeśli macie spłacone kredyty frankowe, eurowe, dolarowe, spróbujcie odszukać takie umowy i spróbujcie się nad nimi pochylić, bo czasami są to duże pieniądze do odzyskania.
Tak, czasami są to duże pieniądze dla, do odzyskania i w zasadzie w, przy kredytach spłaconych są to tylko pieniądze do odzyskania i właśnie dlatego dla banku.
Taki prezent w zasadzie.
Tak.
Tak, i właśnie dlatego banki po prostu milczą na ten temat. Tak, banki najczęściej nawet nie zaczepiają w żaden sposób tutaj tych kredytobiorców właśnie po to, żeby ci kredytobiorcy się nie ocknęli i nie zauważyli, że coś z tym kredytem można zrobić, mimo że został spłacony parę lat temu. I właśnie dlatego zachęcamy Państwa do tego, żeby odszukać tą, takie umowy. Dość wspomnieć, że w mBanku ponad siedemdziesiąt procent nowych pozwów to właśnie kredyty spłacone, co, co oznacza, że właśnie w, ludzie budzą się, że taki, takie kredyty posiadali, takie kredyty mają już spłacone i takie kredyty można podważyć. I to, co mecenas powiedział, że w ten termin przedawnienia może być liczony od dziubaków, to rzeczywiście już mi się zdarzyło w praktyce procesowej, gdzie w jednej ze spraw sąd przyznał, że ten termin przedawnienia liczyłby właśnie od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a to by oznaczało, szanowni państwo, że, termin, że tego czasu zostało bardzo niedużo na odszukanie takiej umowy i pozwanie banku do końca tego roku.
No do, do końca tego, do koń-, do końca tego roku.
Tak jest.
No to myślę, że tutaj wszyscy ci, którzy spłacili kredyt, powinni jak najszybciej odszukać umowę, żeby móc jeszcze odzyskać te nadpłacone y, pieniądze. I ostatni temat. P K O B P przyznaje, frankowicze wygrywają, bank przygotował dwadzieścia jeden i pół miliarda złotych. No i y, cień też zrzucają kredyty e, z WIBOR-em. I tutaj o komentarz jako pierwszego poproszę pana mecenasa Kanabaję.
Szanowni Państwo, w P K O B P notuje rekordowe zyski za pierwsze półrocze. Z raportu wynika, że ponad pięć miliardów złotych netto jest na koncie P K O B P i, i takiego, taki wynik jest wynikiem bardzo dobrym. Natomiast cieniem na tych wynikach finansowych oczywiście kładzie się w, kładą się ryzyka prawne związane z wadliwymi umowami. I jeśli chodzi o kredyty frankowe, to tutaj bank przewidział, odłożył ponad dwa miliardy złotych na ryzyka związane z kredytami frankowymi. Natomiast oczywiście z raportu wynika również, że bank liczy się też z ryzykami prawnymi związanymi z kredytami wiborowymi oraz kredytami, które mogą być poddane sankcji kredytu darmowego, a więc te kredyty konsumenckie, które zostały zawarte na ogół na nieduże kwoty, choć czasem te kwoty bywają całkiem spore. To pokazuje, szanowni Państwo, że w, nie tylko franki są problemem banków, takich banków jak P K O czy jak Alior, że tutaj kredyty, które można opatrzyć sankcją kredytu darmowego, czyli te błędy w umowach, które mogą skutkować zastosowaniem takiej sankcji, że spłacamy wyłącznie kapitał, ale bez odsetek i innych kosztów, czy też właśnie w, wydaje się, w, że tutaj nadchodząca czarna bardzo chmura związana z kredytami wiborowymi nad P K O B P, to są realne problemy, które w, z którymi bank musi się liczyć w przyszłości. O ile w, już teraz bank zawarował sobie w budżecie swoim pokrycie wszystkich ryzyk prawnych związanych z kredyta, z frankami, o tyle może się okazać, że w przyszłości, o ile teraz sygnalizuje tylko, że będzie trzeba się liczyć z innymi ryzykami prawnymi, o tyle może się okazać, że w przyszłości te ryzyka prawne związane z choćby kredytami wiborowymi będą wielokrotnie wyższe niż z kredytami frankowymi. Dobrze, że bank już teraz dostrzega kłopoty na horyzoncie, aczkolwiek to jeszcze jest za wcześnie oczywiście na wycenę ryzyk prawnych, dlatego w przyszłych sprawozdaniach finansowych możemy mieć nieco więcej szczegółów na ten temat.
Państwa, teraz, bo mija pierwsze półrocze i coraz liczniejsze banki publikują swoje wyniki finansowe za pierwsze półrocze. Jest takie fajne zdanie w Weselu Wyspiańskiego, Chińczycy trzymają się mocno. No można powiedzieć to samo o bankach. Banki trzymają się mocno, bo jak się patrzy na wyniki finansowe banków, no to Całkiem to wygląda fajnie. Natomiast tak jak tutaj kolega wspomniał, no, banki mają pewien problem do rozwiązania. Może coraz mniej już dotyczy to franków, ponieważ jak się nawet spojrzy na, na ten raport P K O B P, no to ta, porównując rok do roku, czy okres do okresu pierwszego półrocza zeszłego roku do tego roku, to tam ilość spraw frankowych trochę spadła. Natomiast to, co na razie jeszcze jest tak trochę bagatelizowane, ale banki same generalnie ten temat rozdmuchują, bo mówię o WIBORze, tak? O kredytach, o kredytach złotówkowych oprocentowanych yy, zmienną stopą referencyjną WIBOR. Banki same jakby przyczyniają się do tego, że nakręcają spiralę jakby takich no, dyskusji na temat tego WIBORu. Niektóre banki w swoich raportach już pokazują, ile spraw wiborowych jest w sądach. No, dzisiaj nie ma co ukrywać. Większość spraw banki wygrywają, ale to się może zmienić. Tych pytań, które poszły do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jest sporo. I jest kilka tematów, które są na tapecie i no, nie ma co ukrywać. Ta sprawa jest rozwojowa, niewykluczone, zresztą banki to wiedzą. Banki wiedzą, że taki otwiera się drugi front. Tutaj może już zakopiemy te franki, ale niewykluczone, że w przyszłym roku czy za dwa lata temat WIBOR-u czy sankcji kredytu darmowego wróci na, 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 na tapetę i tu też rezerwy będą musiały być tworzone.
Tak, no ten temat cały czas mocno wybrzmiewa i wraca, jest coraz więcej pozwów. To wszystkie tematy, które dla Państwa przygotowaliśmy, ale jeśli chcą Państwo więcej usłyszeć właśnie o WIBORze, to jutro zapraszam na spotkanie na godzinę czternastą. To jest spotkanie, co prawda półgodzinne, ale na którym mają Państwo szansę zadawać pytania naszym ekspertom w trybie online. Można też dowiedzieć się, od czego zacząć, więc myślę, że warto wziąć udział w tym spotkaniu. A tych wszystkich, którzy zainteresowani są jeszcze kwestiami kredytów frankowych, też tych spłaconych, zapraszamy na czwartek na czternastą. Ja dziękuję mecenasom za poświęcony czas dzisiaj, za wyjaśnienie tematów i życzę miłego dnia. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.